Jak uczyć historii, mając do dyspozycji jedną godzinę w tygodniu? Czy i do czego współczesnemu Polakowi potrzebna jest wiedza historyczna? Jak aktywizować młodzież do działania? Na te i wiele innych pytań próbują odpowiedzieć uczestnicy dwudniowej pierwszej ogólnopolskiej konferencji naukowo-dydaktycznej w Kielcach poświęconej roli nauczania historii najnowszej w kształtowaniu patriotyzmu i postaw obywatelskich. Jednym z głównych obszarów tematycznych poruszanym na konferencji jest oczywiście kwestia patriotyzmu. Na czym on właściwie polega? Kim jest współczesny patriota, a czym współczesny patriotyzm?
To jest takie coś, co chwyta za serce, kiedy myślimy o Polsce. Dla każdego z czymś innym się, z czymś innym kojarzy. Część osób ma uczucia patriotyczne w momencie, kiedy myśli o przeszłości, część, kiedy myśli o dzisiejszych sukcesach. Najważniejsze jest to, żeby to czuć po prostu, żebyśmy się nie wstydzili przyznawać do tego, że jesteśmy właśnie stąd, z tego miasta, z tego, z tego kraju, żebyśmy nie, jak najrzadziej czuli poczucie, że moglibyśmy coś, coś naprawić, bo dużo żeśmy zepsuli. To jest takie poczucie dumy, ale poczucie także chęci pracowania.
To jest ta wiedza, umiejętności, także gotowość do działania na rzecz własnego, własnego kraju. To znajomość oczywiście historii, to znajomość całe, całej kultury, przestrzeni społeczno-historycznej, rozumienie, i, ale przede wszystkim, co, co ważne, postawa patriotyzmu jest wówczas aktywna, kiedy jest silnie emocjonalnie podbudowana.
Konferencja skierowana jest przede wszystkim do dyrektorów, wychowawców, nauczycieli historii i wiedzy o społeczeństwie szkół wszystkich poziomów nauczania. Jej celem jest pomoc pedagogom w zdobywaniu dodatkowej wiedzy i umiejętności, które będą mogli wykorzystać do wspierania idei patriotycznych, rozwijania kompetencji społecznych i obywatelskich uczniów. Wbrew pozorom nauczanie tych postaw, jak i samej historii, nie jest w tych czasach zadaniem prostym.
Dzień dzisiejszy to nie są czasy łatwe. Jeszcze rok temu, kiedy często z młodzieżą spotykaliśmy się w szkole, mówiliśmy, że trudno jest uczyć postaw patriotycznych w czasach łatwych. Teraz okazuje się, że te konflikty, prawda, narastają, dojrzewają, są w skali globalnej, w takiej skali, że właściwie można mówić o trzeciej wojnie światowej. Dlatego kształtowanie postaw takich no, narodowych, obywatelskich, patriotycznych jest po prostu niezwykle ważne. Po to, żebyśmy się w jakimś momencie nie przebudzili, nie byli zaskoczeni sytuacją. Chodziłoby o to, żebyśmy mieli przygotowanych obywateli świadomych swoich praw, ale i obowiązków.
Organizatorem konferencji jest Ośrodek Myśli Patriotycznej i Obywatelskiej oraz Instytut Historii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach.